Siemano gitaro, z tej strony Marcel Gitara i witam Was w kolejnym audiobooku na moim kanale. Tak jak usłyszeliście w ostatnim audiobooku, wznawiam serię i będę dalej czytać. Tak, dzisiaj będę czytać rozdział 11. Zapraszam do słuchania. Rozdział 11. Niespodzianka. W niedzielę padał deszcz. Siedzieliśmy w domu. Mama piekła placek z jabłkami na podwieczorek, a ja grałem z tatą w warcaby i 3 razy wygrałem, bo było naprawdę super. A potem ktoś zadzwonił do drzwi i tata poszedł otworzyć. To była ciocia Matylda, wujek Klaudiusz i mój kuzyn Eligiusz. Niespodzianka! Krzyknęła ciocia Matylda. Pomyśleliśmy sobie, że w tę pogodę na pewno jesteście w domu, więc wpadniemy do was na herbatę. Prawda, Klaudiuszu? Tak, powiedział wujek Klaudiusz. Tata stał z otwartymi ustami, więc mama, która wybiegła z kuchni, powiedziała, że to był bardzo dobry pomysł, że miło nam ich widzieć i że muszą nam wybaczyć, bo nie spodziewaliśmy się wizyt i nie jesteśmy odpowiednio ubrani. Ależ to żadna wizyta, powiedziała ciocia Matylda. To niespodzianka. W ogóle się nami nie przejmujcie. Jak mawia Klaudiusz, w rodzinie nie trzeba się krępować. Och, Mikołaj, jak ty urosłeś. No chodź, niech cię pocałuję. No to podszedłem i ciocia Matylda mnie pocałowała, a ja pocałowałem wuja Klaudiusza i powiedziałem cześć Eligiuszowi, który jest ode mnie trochę starszy, ale mnie denerwuje. W takim razie, powiedziała mama, zjecie z nami podwieczorek. Nie rób sobie kłopotu, powiedziała ciocia Matylda. Zadowolimy się czymkolwiek. Kubkiem czekolady dla małego, filiżanką kawy dla Klaudiusza, odrobiną herbaty z cytryną dla mnie, czymkolwiek. Zresztą pójdę ci pomóc. Mężczyźni niech sobie porozmawiają. A wiesz, że się poprawiłaś? Do twarzy ci z tą tuszą, ale musisz uważać. I ciocia Matylda z mamą poszły do kuchni. Usiądź, Klaudiuszu, powiedział tata. Dziękuję, powiedział wuj Klaudiusz. Jak tam interesy? Spytał tata. Ech, odpowiedział wuj Klaudiusz. Tata westchnął, spojrzał na wuja Klaudiusza i powiedział: tak, tak. A ja co mam robić? Spytał Eligiusz. Idź z Mikołajem do jego pokoju, odpowiedział tata. I pobawcie się jego zabawkami. Nie chcę iść do pokoju Mikołaja, powiedział Eligiusz. Chcę się bawić tutaj.
Umiesz grać w warcaby? Spytałem. Nie, to jest gra dla dziewczyn, odpowiedział Eligiusz. Nie, mój drogi, to jest niesamowita gra i założę się, że cię pobiję. Pchi! A my w szkole uczymy się dzielenia, pochwalił się Eligiusz. Wolne żarty, odpowiedziałem, my już od dawna robimy dzielenie i to z przecinkami. A tak potrafisz zrobić? Spytał mnie Eligiusz i fiknął koziołka na dywanie, ale zaczepił nogami o stolik i popielniczka spadła na ziemię, na kapcie taty, który powiedział au. Ciocia Matylda przybiegła z kuchni. To ty, Eligiuszu, zrzuciłeś popielniczkę? Zapytała. Tak, to on, powiedział tata. No to uważaj, Eligiuszu, poradziła ciocia Matylda, bo ojciec cię skrzyczy. A potem przyszła mama z tatą i powiedziała: proszę do stołu, podwieczorek gotowy. Głupio tylko, bo placek był mały, więc jak tata pokroił go na 6, kawałki nie były za duże. Ja nie jem, oznajmiła mama. Przecież wygląda na udany, powiedziała ciocia Matylda. Nie masz racji, to nie jest coś, od czego byś jeszcze bardziej utyła. Zjedliśmy każdy po kawałku, oprócz mamy, więc został ja jeden. Ja chcę jeszcze, powiedział Eligiusz. Ciocia Matylda powiedziała mu, że to nie ładnie się napraszać, ale jak będzie grzeczny, to dostanie jeszcze placka. I podzieliła kawałek, który został, pomiędzy mnie a Eligiusza. Po podwieczorku przyszliśmy wszyscy do salonu i mama powiedziała, żebyśmy z Eligiuszem poszli do mojego pokoju. Mówiłem już, że nie pójdę, krzyknął Eligiusz. Chcę zostać tutaj. Ma charakter, powiedziała ciocia Matylda, podnosząc oczy do góry. Zawsze powtarzam Klaudiuszowi. Wdał się w ciebie, to wypisz, wymaluj ty. A potem ciocia Matylda poprosiła tatę, żeby zgasił fajkę, bo od dymu chce jej się kasłać. W co się bawimy? Spytał mnie Eligiusz. A bo ja wiem, powiedziałem, może pogramy w karty. Na przykład w wojnę. Nie, powiedział Eligiusz, mam lepszy pomysł. Pobawimy się w berka. Ty gonisz. I Eligiusz pobiegł i wskoczył na kanapę. Kanapa! Krzyknęła mama. Ach ci chłopcy, westchnęła ciocia Matylda. Naprawdę nieznośni. Uspokoicie się wreszcie? No co, powiedział Eligiusz. Bawimy się, no co?
Zdejmij przynajmniej buty, kochanie, jak masz wchodzić na meble, poradziła ciocia Matylda. I uważaj, bo coś przewrócisz. I bęc! Wygłupiając się, Eligiusz przewrócił lampę z czerwonym abażurem. A nie mówiłam, powiedziała ciocia Matylda. Tata podniósł lampę, która miała przekrzywiony abażur i powiedział, żebym przyniósł książki i żebyśmy sobie z Eligiuszem poczytali. Poszedłem do pokoju, a kiedy przyszedłem z powrotem, ciocia Matylda opowiadała mamie historię o tym, co trzeba robić, kiedy się zacznie tyć. A tata siedział naprzeciw wuja Klaudiusza i mówił tak, tak, a Eligiusz chodził na rękach krzycząc: patrz, mamo, patrz! Pokazałem moje książki Eligiuszowi, ale powiedział, że mu się nie podobają, chociaż była tam ta o Lidiana, strasznie fajna. Ja, oświadczył Eligiusz, lubię książki o samolotach. A potem rozpostarł ramiona i zaczął biegać po salonie, wołał mrrr. Jest bardzo żywy, powiedział tata. Tak, odpowiedział wuj Klaudiusz. No, na co czekasz? Baw się ze mną, jesteś nieprzyjacielem. Krzyknął do mnie Eligiusz i zaczął biec w moją stronę, ale potknął się o dywan, poleciał na brzuch i zaczął płakać. Samoloty nie płaczą, powiedział tata. Ciocia Matylda spojrzała na tatę groźnie, wzięła Eligiusza na kolana i pogładziła go, pocałowała i powiedziała, że robi się późno, jutro jest szkoła i wszyscy muszą wcześnie wstać. Ciocia Matylda, wuj Klaudiusz i Eligiusz włożyli płaszcze. Ciocia Matylda powiedziała, że była urocza i że my też któregoś dnia powinniśmy zrobić im niespodziankę. I sobie poszli. Mama ciężko westchnęła i powiedziała, że idzie zrobić, że pójdzie szykować kolację. Nie ma mowy, powiedział tata. Idź się ubrać i ubierz Mikołaja. Ja się szybko ogolę. Zabierasz nas do restauracji? Zapytała mama. I zabrał nas... Niespodzianka, powiedział tata. I zabrał nas na kolację do cioci Matyldy i wujka Klaudiusza. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia na kolejnym czytaniu.
Pozdrawiam.